Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i znowu próbujemy te krzyżóweczki.
No.
Jednak coś nas do nich ciągnie.
Wzięliśmy sobie po jednej, nadrapaliśmy. <laughs>
Wybraliśmy losowo z wachlarza, także mi się trafił numer 12.
Tak, to jest losowo.
Meri wylosowała 21, także
A mi 21. Zobaczymy, czy jakaś krzyżówka coś da.
dobra.
Mam nadzieję, że tak. <laughs> Tak, proszę, proszę cię bardzo.
Tym razem może ja zacznę. Ułożyło się jedno słowo.
Mhm.
Troszkę Was przybliżę, żeby to było lepiej widać. I cóż, szukamy literek kolejnych. I literka U. Zaczynamy literką U. Mamy ją w pierwszej krzyżówce. O! Już od razu na dzień dobry utworzyło nam się ładnie słowo.
I w bonusie ma.
Dobra, co prawda pierwsze, ale zawsze coś.
Dobrze. Tak.
Ok. No, tu przy okazji w bonusie też jest.
O, tylko B.
Jeszcze jednej do bonusu brakuje.
No.
Dobrze, zobaczymy, czy gdzieś tutaj U się pojawi. No, na razie nie widać. A w trzeciej? W trzeciej literka U się zjawiła, ale tylko jedna.
Jedna.
No dobra.
Za mało. <laughs>
Kolejna litera to litera N. O, mamy drugie słowo gong.
O, super, super. Superancko.
Dobrze, tu jeszcze mamy N. Tu mamy N. I tutaj, i jeszcze tu. Dobra, w pierwszej to tyle. W drugiej krzyżóweczce N również występuje. Fajnie.
Mhm.
Czy jeszcze gdzieś przeoczyłem?
Chyba nie.
Chyba nie. No dobrze. Wobec tego idę do trzeciej. Tu mamy rynna, centymetr, tu mamy Saksonia. Dobra, to chyba tyle.
Mhm. B.
No B byłoby fajne, ale na razie dali W.
Aj, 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 aj. <laughs>
W bonusie oczywiście na razie go nie ma. Tam innej oczekujemy.
Mhm.
Tutaj szukamy. Tu mamy W dwa razy. I w pierwszej to tyle. W drugiej też się pojawiła.
Kurczę.
O, mamy słowo lew.
Napięcie rośnie.
Tak, tu mamy W. I jeszcze tutaj się znalazło. Chyba to tyle.
Mhm.
Dobrze, tutaj gdzieś W. Tak, jest jedno.
No ale tylko jedno.
Mało coś tych, nie?
Zostały trzy literki. No, J to tak sobie.
Jejku, ja czekam na to B. <laughs>
Tu mamy J, no bo A to raczej nie dadzą,
No nie, już widać, że by było za dobrze.
to te J tutaj nie na wiele się tutaj przyda.
Prawda.
Dobra, tutaj szukamy J. Czy gdzieś J? No niestety chyba nie było, ale w trzeciej jest.
Aha, trzecią.
Tylko raz. No ale zawsze. Dobra, zostały nam dwie literki.
Niebieski.
R, a już to tak,
<laughs> Jeszcze nadzieja. Jeszcze jest nadzieja.
już to ładnie wyglądało. Tu mamy literkę R, tu mamy literkę R i jeszcze tu. No dobrze, czy coś jeszcze nie? Dobra, drugiej. R, R, R. O, wektor. Dobra, tu mamy drugie słowo.
No. No dajcie coś, dajcie więcej.
Fajnie by było.
No tak.
R.
Oni przeważnie po dwa wyrazy.
I w ostatniej. Czy gdzieś tu jeszcze? No niestety.
Jest jeszcze jeden.
A, tu było centymetr, dobra.
Tak.
I co? Ostatnia literka decydująca.
I... Nie!
Jest to literka F.
Oj nie.
Tu mamy F. I nic nie dało.
Ja.
W drugiej F było,
Mhm.
ale raczej chyba nic tu nie przyniosło.
No.
I w ostatniej mamy drugie słowo L, w którym pewnie zakończymy.
No, widzisz, po dwa wyrazy.
I tu mamy F, i tu mamy F.
No tak.
No niestety, tym razem H nie dali.
Jako mnożnik. No.
To oczywiście razy 3.
O, to wiadomo. I tu?
No tu było grubo.
O, <laughs> to wiadomo było.
Teraz już wiem, dlaczego B się nie pojawiło.
No właśnie.
I tak dla upewnienia TY niestety pusto.
Pewności. Jejku, teraz jeszcze moja, czy coś będzie? Ja tak przeczuwam, że chyba coś <laughs> będzie.
No to dobrze przeczuwaj. <laughs>
Ty trzymaj kciuki.
No to wiadomo.
Także mi tutaj się, kochani, żadne słowo nie utworzyło w żadnej krzyżówce. No dobrze, no ale będziemy drapać i będziemy przesuwać. Co my teraz mamy? Literkę W. Dobrze, to BMW mamy już. Dobrze, na starcie samochód dostałam. <clears throat> Dobra.
Jeszcze nie całkiem, bo bez B.
No, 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 ale że jest taki wyraz, tak? Pomyliłeś mnie teraz. Aha, tu już nie ma W, dobra.
Nie ma.
Jedziemy teraz do niebieskiej. W, tu mamy.
Mamy w owoc, tu W mamy. Ja tak skaczę. I chyba więcej nie mamy. I w zielonej W. Zielona W jest tutaj. I to tyle. Mało coś, no nie?
Na razie mało.
Kolejne to będzie jakie? Mamy G. No do motyki, do bonusu jeszcze nic nie daje. No to szukamy G. To mamy Bóg. Tu Pegas G. Nie ma więcej. Z niebieskiej, chciałam powiedzieć zielonej. Niebieskiej szukamy teraz G. Mamy gaz. Tylko jedno. Oj, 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 malutko.
No nie jest to zbyt popularna literka, także się nie ma co dziwić.
No tak, tu mamy G. Tu mamy Iga. I wszystko. Następne mamy U. Mamy Bóg. Ale żadnego wyrazu nie mam. To nieładnie. <laughs>
No jeszcze się pewnie jakiś zjawi.
Rum. Rum i to tyle U. Kurczę. Niedobrze. <laughs> Laur jest U. Luwr jest U. Muszę od góry najpierw patrzeć. Ale już nie mamy. Teraz tu w zielonej szukamy. Tu mamy U. U, tu mamy U. Kurczę, tak jakoś pustakowo to wygląda. <laughs> Jak na razie. Kolejna to jest jaka? Mamy I. No to I.
Czyli na bonus nie ma co liczyć.
Na bonus już nie mamy co liczyć, bo brakują 3. Tu mamy izba. Kurczę, tak w ogóle tak mało, nie?
Mhm.
Literek, no bardzo mało. Tu jest I. Tu I. Matko, nawet I jest malutko. Co on tu za wyrazy dali? Beznadziejne.
Takie niepasujące do niczego.
<laughs> Tu Iga, tu mamy, zobaczcie, jeszcze I, Ostrygi, tu mamy I, Emir mamy I. No i to i koniec. Kurczę, dwie tylko. Mamy O, no to do motyki mogę tu już zaznaczyć, ale tak nic z tego nie ma. No to patrzymy, <clears throat> czy coś tu O mi tutaj coś da. Jedziemy. Tu jest O, O, Nie. <laughs> Ja tu się zabiorę na fajne drapanko, a co to? Tak malutko tego.
No niestety.
Jest o. O, tutaj będzie owoc pierwszy. O ja. Matko, ale super. <laughs> Tu jest o. I w tej trzeciej. Tu mamy pierwszy też wyraz. Tu jest o. O, czekajcie, mi się tu przewraca. Tu lato, osa, klon. No zobaczcie, to A tutaj będzie bardzo blokowało nam te.
No chyba, że je dadzą, no to może coś, ale...
No, czekajcie, czy ja zostawiłem jakieś O, ale chyba dobrze jest.
Mhm.
I ostatnia, kochani, ostatnia literka. Jaka to jest literka S? Tu mamy, ale to jest pierwszy wyraz. S. Tu mamy S. Tu jest drugi wyraz S.
No ale to za mało w tej pierwszej, żeby coś dało.
Czyli mamy tylko dwa wyrazy. Pisz, mysz. I więcej nie mamy.
I to wszystko.
A tu zobaczymy, tu jest sok, czyli to jest drugi wyraz. S, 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 S. No i tutaj też tylko dwa wyrazy widzę. Sok i owoc, tak.
Czyli klasyka.
Klasyka. Jak mówisz. Teraz tu patrzymy. Tu jest S, tu S, także tutaj nic nie ma. O, tutaj też jest drugi wyraz. Czyli tak jak ty. Tu jeszcze mamy też S. Czyli w każdym, kochani, są tylko po dwa wyrazy, czyli nic tu nie wygraliśmy. Tak sprawdzam, no a wiadomo, R nie było.
No niestety.
L też nie, no raczej nie ma R, no B.
No nie ma.
Dobra, jaki był mnożnik? Też 3 razy? Nie, 2. Dobra, a co motyka by mi tutaj dała? O, 200, no tak.
Też ładnie.
Oczywiście, no ale niestety nasze krzyżówki XXL okazały się uparte i puste.
Uparte.
Także, kochani, kontrolne różne. Niestety.
Dwie puste krzyżóweczki, ale my się z nimi jeszcze nie poddajemy. One się jeszcze będą pojawiać.
Oj nie. Będą musiały nam tutaj coś fajnego dać wygrać, no nie?
Dokładnie.
Trudno i tak to bywa. My Wam życzymy samych wygranych, wysokich wygranych w Waszych zdrapeczkach, co trafiecie. Obyście mieli ho, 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 jakieś wielkie kokosy. No a my zapraszamy Was na kolejne nasze odcinki.
Zobaczymy się już wkrótce. Pozdrawiamy serdecznie.
Do zobaczenia, kochani. Fajnie, że z nami jesteście.
Pa, pa.
Pa, pa!